Cześć, witam Was serdecznie, Justyna Łucja Bień, Bień Fotografii Odkryj Siebie. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam, chciałam Wam troszeczkę powiedzieć o tym, jak ważne jest to, jak my traktujemy siebie, jakie my mamy podejście do siebie i swojego samopoczucia, do swojego, do swojej samooceny i, i dlaczego to jest ważne w stosunku do tego, jak ludzie nas widzą i jak ludzie na nas reagują. I tutaj mówię o bliższych takich relacjach. I e, mogę Wam przytoczyć jeden taki przypadek mm, przemiany, którą przeszła u nas e, Roxana. Roxana, kiedy do nas przyszła, e, czuła się ze sobą bardzo źle i miała taki moment troszkę zwątpienia i tak nie do końca mogła powiedzieć, że ona się czuje piękna sama ze sobą. I w związku z tym e, miała troszeczkę takie problemy osobiste, jeśli chodzi o, o swój związek, o swoje relacje. Po prostu to, że czuła się sama ze sobą źle, powodowało, że było źle również i w związku. I my tą sesję zdjęciową wykonaliśmy. Ja tutaj mam, mogę Wam pokazać taki wydruk, który mam, taki wydruk testowy z tego, co się, co się wydarzyło. Tu mamy Roxanę chwilę przed, a to jest w trakcie. Teraz spójrzcie na tą głębokość spojrzenia, która się tu podziała. Tam się w ogóle bardzo dużo stało w trakcie. To jest bardzo ważne, bośmy pracowały nad tą jej głęboką przemianą, nad tym, żeby to ona właściwie mogła się wreszcie poczuć pięknie i kobieco. I teraz Wam coś powiem. I Roxana miała tą sesję wykonaną w tamtym roku. I ona, coś ciekawe, jeszcze nie dostała zdjęć nawet, ale w procesie, w trakcie pozowania zaszły w niej tak duże zmiany, że pojechała na wakacje ze swoim mężczyzną. I kiedy wróciła z tych wakacji, przyjechała odebrać zdjęcia, powiedziała, że podziały się w ogóle niesamowite rzeczy. Sama zaczęła mieć do siebie całkiem inne podejście. Okazało się, że jej partner również zaczął na nią całkowicie inaczej reagować. I to jest niesamowite, bo w momencie, kiedy ona zaczęła siebie widzieć jako bardziej atrakcyjna, kiedy ona poczuła się pewnie ze sobą, nagle druga strona i w ogóle wszyscy dookoła zaczęli zauważać, że jest w niej coś innego. <laughs> Mówi, że ludzie zaczęli do niej gdzieś tam czasem podchodzić, patrzeć na nią częściej, zwracać na nią uwagę, co jeszcze bardziej nakręcało ją do tego, że czuła się ze sobą dobrze. Summa summarum wszystko się skończyło naprawdę świetnie, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona. I to nie jest jedyny przypadek. Tak naprawdę większość przypadków e, przeżyć Odkryj siebie, które tutaj robimy, powodują, że zachodzą niesamowite zmiany w naszych bohaterkach. No i tu mogę też wspomnieć o Izabeli, przepraszam, o Joasi, która po sesji Odkryj siebie z osoby, która raczej była bardziej zamkniętą w sobie, która raczej nie chwytała się rzeczy, które mogłyby być takimi dużymi wyzwaniami dla niej. Zainspirowałam ją do tego, żeby zaczęła grywać w filmach jako epizodystka, statystka. Dodatkowo jeszcze bardzo, bardzo często teraz pozuje jako modelka do sesji zdjęciowych u fotografów <laughs> i jest mega spełniona, spełniona. Stwierdziła, że jej życie po prostu obkręciło się o trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, nie trzysta sześćdziesiąt, tylko sto osiemdziesiąt stopni. Także tak jak mówię, to jest same wykonanie tego jest takim aktem przemiany, jest takim punktem zwrotnym w życiu moich bohaterek, które często nagle, jak wcześniej nie mogły czegoś zrobić, bały się czegoś, tak powstaje w nich shift, coś, co powoduje, że zaczynają osiągać więcej, zaczynają chcieć więcej od swojego życia i od siebie. Także to jest fajne, więc kiedy zaczynasz siebie postrzegać w inny sposób, to inni zaczynają ciebie postrzegać w inny sposób, a to napędza jeszcze bardziej. Zastanów się więc, co myślisz na swój temat. Co myślisz na swój temat, jak siebie sama odbierasz i co mówisz sama do siebie na swój temat. Bo to, co do siebie mówisz na co dzień, to jest twoim takim wewnętrznym komentatorem. Albo cię hamuje, albo cię będzie przyspieszać. Także mam nadzieję, że jednak będzie cię przyspieszać. I czekam, czekam, czekam. Jeżeli masz komentarz na dole, możesz się tym podzielić, co byś chciała zrobić w tym roku nowego dla siebie. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.